Dzień dobry.
Dzień doberek.
Witamy serdecznie w niedzielnym odcinku, taką luźną, malutką pogaduszkę, bo chyba trzeba przypomnieć, czym jest moc, a czym jest moment obrotowy. W skrócie reasumując, moment obrotowy jest to wynik zadania matematycznego.
Tak, ale chodzi Tobie o ten taki papierowy czy użyteczny?
Nie, te newtonometry, że to są konie, razy prędkość obrotowa silnika i tak dalej, więc moc to jest po prostu wynik działania matematycznego.
Mhm. Tak.
Robercie, drogi, kochany tunerze, mój ty.
Mm. Co ty kombinujesz? <laughs>
<laughs> Powiedz mi, ostatnio usłyszałem pewne plotki, że diesla należy kręcić do samego końca każdego, żeby efektywnie przyspieszać do stu na godzinę. Każdego.
Każdego?
Każdego. Każdy silnik diesla w samochodzie osobowym należy kręcić do końca, żeby efektywnie przyspieszać.
Dosyć, dosyć odważna teoria. A poparta czym?
No tak, tak, tak. Widzisz, doświadczeniem, prowadzeniem.
Doświadczeniem czy, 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 no bo...
Zacznijmy może od początku. E, czym jest e, przyspieszenie? Tak, nie każdy samochód, e, każdy samochód ma inną wartość obrotową w innym miejscu, ma ten moment.
Znaczy nie, w, o, wartość obrotowa jest ta sama. W innym miejscu wychodzi moc i moment.
Ta sama. In...
No.
Dokładnie. I teraz, Robercie, jeżeli mamy silnik z, pozwolę sobie,
A, rekwizycik.
rekwizycik, z taką turbaweczką, zwykła mała turbaweczka, no może już nie taka mała.
Hmm. Dla silnika dwulitrowego około dwieście koni, no.
Tak, to powiedz mi, tym z tą turbawką do samego końca kręcisz auto, żeby jak najefektywniej przyspieszyć?
Nie, nie, nie. Generalnie cztery tysiące dwieście, cztery tysiące czterysta i się kończy jakby zdolność do wypełnienia cylindra czystym tlenem, żeby była dobrze spalana mieszanka, więc ona już później to się męczy bidulka i zresztą mapy nawet do ładowania, jakby się popatrzał w sofcie, to one tak powyżej tych czterech tysięcy już zaczynają iść w dół, podobnie jak dawka paliwa. W większości.
Dokładnie. I teraz należy powiedzieć, w którym silniku diesla można go kręcić, żeby efektywnie do setki realnie uzyskać ten dobry czas.
Hmm?
Można kręcić diesla do e, końca, tak? Ale to musi być silnik na...
Albo biturbo, gdzie jest duża sprężarka i tam ładuje, albo słuchaj, no konstrukcyjnie, wiesz, jakieś specjalnie przygotowane. Może być jedna duża turbina, tak jak my budujemy, wiesz, te jeden dziewięć na trzysta koni, to one naprawdę się kręcą do końca, ale tam dołu znowuż nie masz.
Mhm. Ale dołu nie ma, tak.
Dokładnie, to jest jakby kompromis, tak? A jeżeli mamy porządną lochę, to, to wtedy góra jest fajnie, dół jest gorzej, nie?
Zatem brnąc dalej, na polskim rynku samochodów używanych jest większość nowych samochodów. Jest mało, są to samochody średnia wieku jest ponad dziesięć lat.
Mhm.
Czyli mamy dostępne jednostki z turbinami nawet bez zmiennej geometrii.
No, to tam górą, to tam dużo się nie dzieje, to one są...
I tutaj dla przykładu damy Wam wykres z mojej skodzianki, która jest już pomodowana, znaczy teraz to jest właśnie to turbina do niej, no dobra, niestety.
Ale po chipie to też te auta inaczej się kręcą górą, więc to jakby ciężko by było.
Tak, ale...
No ale wiem, o co Ci chodzi, no.
Tak, tu macie wykres z Skodzianki, tu macie wykres z C-Maxa, a tu macie z S-Maxa, a tu macie wykres z Biturbo B M W.
Widzicie pewne różnice? No różnice są bardzo duże. Jeżeli mamy zamiar efektywnie przyspieszać, musimy wiedzieć, w którym miejscu mamy najkorzystniejszy moment i moc.
Tak.
Tam krzyżówkę tak zwaną. Na przykład na przykładzie biturbo może wrzućmy. Widzicie tutaj zchipsowane przez Roberta, ale bez chipsa to podobnie wygląda, tylko na mniejszych parametrach.
Tak, tak.
Silnik bi turbo, bo nawet wyobraźcie sobie tri-turbo, przecież ten M-Diesel teraz, tak? Boże, M-Diesel, do, do czego to doszło, M-Diesel?
No to już od dawna lata. Dobra, nie komentuj, bo się <laughs> zabrniemy za daleko. Generalnie bardzo lubimy silniki B M W, biturbo tym bardziej, bardzo fajnie podają i nawet na tym wykresie, jak się przypatrzycie, moc cały czas rośnie, praktycznie biorąc do odcinki. I rzeczywiście kręcenie do czerwonego pola, tam aż wskazówka będzie uderzała, wiesz, w wskazówkę od baku, jest to pomysłem, no jeżeli chcemy, tak, znaczy wiesz, tak, tak, tak.
Bardzo fajne. No i tutaj ugramy to przyspieszenie, będzie do stu, na przykład zamiast, wiesz, siedmiu sekund, to będzie na przykład sześć, w zależności od tego, przy których biegach zmieniasz, nie?
No tam, ja wiem, o co Ci chodzi. Natomiast y, dla porównania, patrz, masz silnik Forda S-Max, gdzie właśnie masz piękny wykres seryjnego Forda S-Max na osprzęcie Siemensa.
Wrzućmy go. Czy mi się wydaje, czy trzy sześćset, no trzy siedemset i nagle coś się ucina?
Tak. Tak, jest to jakby y, konstrukcyjnie jest to tak zadane w programie. To nie jest kwestia tego egzemplarza. Po prostu on w programie tak ma dopasowane i mapy doładowania, mapy paliwa, że trzy osiemset już wszystko leci na pysk. I kręcenie tego auta po cztery czterysta wiąże się tylko z darciem się i, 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 i tyle, nie?
No, się. Macie diesla na odcince, który leci.
Eee, no.
A do tego trzeba powiedzieć, że możecie utracić co najmniej, w zależności od modelu samochodu, w takim przypadku, jeżeli pociągniecie między trzy osiemset a cztery czterysta, jak to widzicie, czyli jeszcze, a cztery sześćset widzę, no, to pociągniecie go w ten sposób, że spadnie Wam przyspieszenie do stu na godzinę.
No cztery sześćset on ma odcinka i więcej, no. Oczywiście, bo nie wykorzystacie jakby momentu i mocy maksymalnej, bo już jesteście poza nią. Wychodzicie w ten obszar mapy, który no, jest tylko po to, żeby jak wyprzedzasz tira i lecisz na czołówkę, to już tam nie martwisz się, czy to po prostu modlisz się, żeby dojechać, to tyle.
Tak, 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 tak. I tutaj jeszcze zaraz pokażemy Wam tego jeden zeta naszego, bo też wiem, że jest w serii.
Okej.
No, tutaj mamy po ostrym chipie bardzo dużo paliwa, mamy wlane, ale nie kopci, nie kopci, spokojnie. E, tak, Robercie, gdzie zmieniasz bieg w tym samochodzie?
Poddymia. Słuchaj, generalnie tu nie ma takiego dramatycznego spadku jak w tym S-Maxie, tak, że to wszystko leci.
Mhm.
Ta moc mniej więcej do cztery dwieście utrzymuje się na, na jednakowym poziomie. I można by powiedzieć, że do tych cztery dwieście on jakoś pojedzie. Ale zauważ jedną rzecz. Kiedy moc jest płaska na wykresie, a opory rosną, czyli na przykład piąty bieg, prędkość autostradowa, sam o tym doskonale wiesz, dojdzie do trzy sześćset, trzy osiemset i więcej nie przyspieszy, bo już moc nie rośnie. Opory rosną w, w funkcji, tak? A jednak moc nie. I dlatego powiedzmy, o ile na pierwszym, drugim, trzecim biegu możesz to podkręcić pod cztery czterysta, o tyle kręcenie na czwórce już powyżej czterech jest bez sensu.
Jest bezsensowne.
On ma, czekaj, wyliczył na trzy sześćset, no powiedzmy tam do trzy osiemset, czterech Mniej więcej to się utrzymuje, ale...
Ale jak chcesz wkręcać dalej na czerwone pole, śmiało, ale nie uzyskasz tym żadnej sekundy do przodu, wręcz stracisz.
Ale to... Tak, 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 tak.
Robert, wiem co jeszcze mamy.
Hmm?
Golfa z, z, masz gdzieś chyba T D zapisywałeś tego miłośnikowego.
No to dobra.
Stary, stary jeden dziewięć siedemdziesiąt pięć koni T D.
Gulf.
Golf. Możemy tak do wieczora Wam te wykresy pokazywać i tłumaczyć w tych samochodach, ale zaraz w clue podsumowania będzie jedno na pewno.
No, dużo tego mamy. Znaczy wiesz, to... Tak, tu chodzi o to, że A A Z, tak. Właśnie.
O, piękny przykład starej turbinki. E,
Znaczy wiesz co, tam jest bardzo spora turbina, ona wy-, wyglądowo jest dwa razy większa od tego maleństwa, ale wydajnościowo jest tragedia, zresztą co widać na wykresach.
ale... No i co, tutaj zmieniamy bieg maksymalnie, już widzę trzy sześćset i koniec.
Ta, trzy sześćset i spadochron.
A z... <laughs> I spadochron, a zakręcenie go do końca na pierwszym, drugim, trzecim biegu spowoduje utratę w momencie przyspieszania. W tym momencie, odważnie powiem, ponad sekundę, półtorej sekundy możesz, mając ponad te tysiąc, też czas, to jest strata. Przekraczasz trzy sześćset i tak jak Robert mówi, jakby nagle coś się zahamowało.
Tak.
Więc może przejdźmy do podsumowania. Podsumowując, należy, Robercie, powiedzieć, że nie każda jednak jednostka diesla, a wręcz większość poruszających się na naszych polskich drogach w celu efektywnego, elastycznego przyspieszania, aby było jak najlepszy wynik, nie, przepraszam, najlepszego, najlepszego parametru do stu.
Ale przepraszam, elastycznego czy maksymalnego, najlepszego? Aha. Tak, tak.
Jeżeli wartość, tak jak, no, no przecież ten Ford to też jest nowa jednostka, ten S-Max.
Znaczy no nowa, no dziesięcioletnia, ale powiedzmy nie jest to jakiś stary tam wyjątkowo, wiesz.
No taka... Tak, tam należy zmieniać w odpowiednim miejscu biegi i nie kręcić go do końca.
Oczywiście i teraz jeszcze najważniejszą rzeczą jest to, że foldery reklamowe, wiesz, producentów to jedno, a rzeczywiste wartości, które ja odczytuję na hamowni, to drugie. I takie auta niby tam mają, powiedzmy, płaskie w ogóle linie i pokazują, jakie te momenty są, a realnie to nie do końca tak wygląda. Dlatego niektórzy sobie jadą na hamownię, sprawdzają i jakby co ich samochód potrafi i gdzie jest to opłacalne. I co najważniejsze, im nowsza technologicznie jednostka, rzeczywiście te diesle nowe lubią się kręcić wysoko.
Tak, tak.
Zobacz tego Mini. On na wykresie pięknie dochodzi do samej prawie odcinki. Dlaczego? Silniki są bardzo wysokie ciśnienia raila, powodują piękne dopalenie jednostki. Turbiny są naprawdę mimo małych rozmiarów wydajne i tak dalej. No ale na Boga, nie wszystkie.
Tak.
Nie wszystkie. Są silniki nowe, które też tam, no powiedzmy cztery tysiące i nie ma co kręcić wyżej, bo to tylko generuje hałas. Tak zwane przyspieszenie akustyczne.
Tak, <laughs> Diesel na odcince.
I tyle.
Sumując, jeżeli Wam się podobało, doradziliśmy, zostawcie łapę w górę. Jeżeli nie, sformułujcie lepszą teorię, bo ta teoria to jest po prostu czysta matematyka, fizyka.
Du, wiesz, dużo teorii jest na necie, nie?
Dużo, dużo, dużo.
A praktyki?
Natomiast e, <laughs> nie no, praktyka też jest, wiesz, jeżeli ktoś rozpędza biturbo i biturbo się kręci do końca, no to rzeczywiście jest lepsza zmiana, wiesz, przy czterech i pół niż przy trzech, tak?
<laughs> No. No tak, no bo bitu. Oczywiście.
Ale jeżeli ktoś mi mojego jeden zeta na przykład bez chipa albo tego T D, T D zwykłego będzie rozkręcał do samego końca, no to możemy założyć urządzenia pomiarowe, ale to jest bez sensu.
Znaczy,
Tu już jest urządzenie pomiarowe.
dokładnie, zresztą w ogóle zauważyłeś, że nawet właśnie chip tuning w wielu samochodach zmienia ten charakter pracy, że ta góra, która fabrycznie jest wykastrowana głównie ze względów ekologicznych, bo chodzi o to, że wtedy jest złe dopalenie jednostki, kiedy jest, ma, masz małą turbinę.
Mhm.
jest wykastrowana, to dopiero po chipie te auta chętnie wchodzą na te obroty i to naprawdę czuć.
Fabrycznie nie.
Fabrycznie większość to jest takie...
To więc żegnamy się z Wami. Pamiętajcie, że pojawił się nowy kanał motoryzacyjny, nie? <laughs> Tak, już się pojawił.
Już tak, już.
Link do Autoholików macie w opisie tego filmu. Tak więc mła.
Mła, ja mła.
Tak więc będzie to dział, no nie mechaniczny, to będzie dział Car Lovers.
No, Car Lovers, tak.
Car Lovers. Tak więc uzupełnienie kolejnego motoryzacyjnej niszy. Podobało Wam się, tam wbijajcie, zostawiajcie łapę w górę, nie to nagrywajcie swoje, wbijajcie na tego, a nie damy, no, no dobra, tego fanpage'a, tego fanpage'a, tego Instagrama, tu subskrypcja. Trzymajcie się mordeczki, do zobaczenia w następnym odcinku.
Na razie.
Cześć!
Miłego.